Siema, witam wszystkich w codziennej analizie kryptomarketu. Dzisiaj mamy siódmego grudnia, yy, niedzielę, więc zobaczmy, co tu się dzieje. No to tak, sobota, jak to sobota, raczej nic ciekawego. Yy, po prostu sideways dzień, bez żadnych breaków w jedną albo w drugą stronę. Yy, Dalej ważnym levelem jest te dziewięćdziesiąt i pół yy, i trzeba zobaczyć, co się stanie po reteście tego levela, czy zbreakujemy do góry, czy retest i polecimy dalej. Eee, Wtedy continuation do góry. Prawdopodobne najbardziej. Gdzieś do właśnie weekly bandsów, o czym mówię cały czas. No, a tak naprawdę do sto pięć, żeby tutaj zretestować tego high'a. On się wydaje całkiem sensownym levelem właśnie do retestu. Mm. A i chyba że po prostu zretestujemy i zrejectujemy, to wtedy najprawdopodobniej sfilujemy to, całego tego gapa tutaj, stałego. Mm. No i wtedy albo polecimy, e, po prostu sfilujemy i wrócimy do tego ranging marketu, że nawet nie będziemy sweepować żadnych lowów, tylko po prostu tutaj wrócimy i może wtedy jakiś trend. Eee, albo i po prostu będziemy tak driftować do nowego roku, gdzie wtedy myślę, że zobaczymy jakiegoś większego move'a. Zobaczymy. E, no ale myślę, że dostaniemy retest tego levela w najbliższym czasie. No i wtedy właśnie po prostu warto patrzeć, co, y, co się będzie dziać po tym. Em, najważniejsze jest teraz patrzeć na te weekly, na weekly close'a. Jeśli się zamkniemy tak, no to wtedy myślę, że prawdopodobnie w najbliższych tygodniach e, sweepniemy lowa, nie dostaniemy żadnego rally i wtedy może dopiero wtedy właśnie potem tutaj i potem <laughs> no może tak sharp rejection, ale podejrzewam, że jednak będzie tutaj coś takiego. No może też nie tak daleko. <laughs> Kurde. Y, Tutaj bardziej myślałem, ale to po prostu takie po prostu zobrazowanie jedynie, co się może dziać. A jak zamkniemy się na zielono, no to raczej wtedy myślę, że yy, będzie kontynuacja po prostu rally i do tego, do tej sto pięć.
się znajdziemy. E, Teraz najważniejsze po prostu zbreakować e, tutaj struktury. Mm, Najpierw trzeba zacząć od lower time frame'ów, jednakże daleko jest ten level, bo jest on tutaj. E, Więc myślę, że będzie musiał powstać jeszcze nowy high, a żeby musiał powstać, żeby mógł powstać nowy high, który będzie tutaj, no to raczej będziemy potrzebowali przynajmniej jakiegoś sweepa albo e, tutaj retestu tego wicka, żeby wtedy zbreakować i wtedy pójść do góry. <clears throat> Więc podejrzewam, że jeszcze zobaczymy jakiegoś sweepa tutaj. Mm, że to nie jest low. Tak nawet nie wygląda. Wygląda tutaj jak wick do zretestowania jeszcze. Jest jednak on spory. Mm. No i to tyle B T C. Raczej. Ehm, Ethereum, no podobnie, troszkę lepiej, ale też nie za dobrze. Tutaj ten level jest do flipnięcia. Trzeba jakiegoś mocniejszego impulsu i może wtedy jakiś retest. No i sholdowanie tych lowów. Bo tak, to na Ethereum też wracamy do range'a i wtedy yy, sfilowanie tutaj tego gapa najprawdopodobniej wystąpi i wtedy Bóg wie, co się dalej stanie. E, weekly na Ethereum no, wygląda trochę lepiej, jest no właśnie też zielone. Więc jeśli tutaj B T C D będzie wyglądać tak, jak wygląda, no to myślę, że raczej rally jest bardziej prawdopodobne. Przez to, że raczej jak widzimy spadający B T C D, no to wtedy e, altcoiny rosną, a szczególnie właśnie E T H po prostu outperformuje e, B T C D. A tutaj widzimy, że to niby się zamykało tak fajnie nad bandsami, ale teraz show of weakness od właśnie chyba czwartku, środy nawet. Tutaj dalej akceptacja ceny pod, no tutaj procentów e, pod tymi weekly bandsami. Więc raczej continuation lower. Może nie jakoś bardzo mocno, ale dlatego też właśnie to nie, jest, nie będzie jakieś mocne rally, tylko właśnie do, gdzieś do weekly bandsów, może trochę nad nimi, bo jednak E T H jest trochę mocniejsze teraz.
No ale no. Mm, Solana dalej w range'u. Nic ciekawego, żadnych trendów. Bardziej bym się skupił właśnie na Ethereum i na e, Bitcoinie. B N B podobnie, chociaż on jako jedyny ma four hour bandsy na zielono. Jakoś próbuje je utrzymać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale też raczej musi flipnąć ten level dziewięćset jakoś, żeby myśleć o, jakiś, o jakimś trendzie. Mm, X R P. Tutaj widzieliśmy, że słabo sobie radziło w ostatnim rally, że każdy raczej zrobił nowe highe od tego dwudziestego czwartego listopada. Tutaj widzimy I eth, nawet Solana. Ledwo, bo ledwo, ale zrobiła. A X R P tutaj lower high bounce. <clears throat> No ale tutaj mm, widzimy, że trochę wstaje do żywych. Tutaj był jakiś tam impuls, tutaj mnie zestopoutowało. Niestety. Tutaj przez noc. Więc już nie jestem w shorcie na X R P. I teraz patrzę na mm, piętnaście minut, bo ma cztery hour lepsze niż B T C. Tutaj higher, high, higher low bez breaka, gdzie B T C tutaj zbreakowała te lowa z od dwudziestej, dwudziestej pierwszej wczorajszego dnia. Więc tutaj show of strength dla X R P. Do tego Zcash, gdzie właśnie zobaczymy, czy to będzie Zcash czy X R P. Raczej X R P, bo trochę jest lepsza niż Zcash. Um, no to jeszcze zobaczmy sobie na Fartcoina. Tu mamy spot pozycję. Tutaj będzie lepsze zobrazowanie, bo tutaj z tą pozycją. No to tak. Na pewno jak będzie taki candle close, no to nie fajny. Jednakże mały volume. Chociaż nie wiem, czy to jest najlepsze miejsce, żeby patrzeć na KuCoinie, na volume. Ale raczej, no raczej tutaj bardziej. Ale no widzimy, że lower volume. Yy, raczej to nie jest taki strong rejection. No ale no zobaczymy. Powinno utrzymać te four hour trend jeszcze. Się wydaje. Jak się zacznie zamykać pod bandsami, wtedy będę myślał nad exitem, ale jak na razie daleko od tego.
No i dobra, no to chyba na dzisiaj tyle. Mm, więc tak, konkluzja, że warto obserwować teraz weekly close'a. Dobrze by było, jakby się zamknął na zielono, to, to będzie jakiś taki bullish sign. E, No i C M E Open, czyli tam e, futuresy Amerykańców. Mm, Warto zobaczyć, jaki będzie ruch wtedy i czy uda im się mm, zrobić jakieś rally do e, weekly close'a i właśnie, żeby się zamknęło na zielono. Więc trzeba obserwować, to jest jakoś o dwudziestej drugiej, dwudziestej drugiej trzydzieści, coś takiego. E, Więc ja się z wami żegnam. Standardowo zapraszam do komentowania, jak macie jakieś propozycje co do chartów. Em, I jeszcze zapraszam do subskrypcji kanału. Ja się żegnam. Trzymajcie się i yo.